Uwaga! Serial zawiera przekleństwa, sceny kontrowersyjne oraz niesmaczne, dlatego nie pokazuj go swojemu dziecku, bo potem będzie zadawało pytania. A przecież wiemy, że tego nie znosisz.
Serial o żółwiach! Odcinek pierwszy. Ucieczka.
Muszę cię zastrzelić, stary, przepraszam.
Nie, stary, nie rób tego. Jestem twoim kumplem, stary. Nie możesz mnie zabić, stary.
Muszę cię zabić, stary, no to zaszło za daleko.
Stary, daj spokój, ile my się znamy.
Masz rację, stary, masz rację. Muszę zabić siebie.
Nie, stary, nie musisz nikogo zabić.
Stary, stary, muszę kogoś zabić. Mogę zabić siebie, ciebie, albo to dziecko.
Co zrobiło ci to dziecko, stary?
Nie wiem, stary, co to dziecko robi w naszym akwarium?
Nie wiem, stary, zaprowadźmy je do mamy, musi się strasznie martwić.
Strasznie nerwowy jestem, odkąd mam ten pistolet.
Wiem, stary, pamiętam, jak ostatnio byliśmy w pizzerii.
Co ja mam zrobić z tym mikrokubeczkiem sosu? Albo mi dasz normalną porcję, albo was tu kurwa wszystkich powystrzelam! Wiem, stary, ale mam prawo ją posiadać i mam prawo obronić moją rodzinę, kiedy będzie potrzeba. W Ameryce tam, gdzie mają broń, to jest mniej wypadków. Czaisz, czaisz, stary?
Stary, znowu przesiedziałeś całą noc na fanpage'u Korwina.
Korwin to wolność.
Stary, chyba tutaj mieszka ten Bobas.
Zajebiście, stary. Na czym to my stanęliśmy? Co ty masz kurwa na sobie, stary?
Najnowsza kolekcja od Jessiki, 100% polska produkcja. Mam dość bycia jebanym nudystą.
Ale skąd ci się to wzięło? Jeszcze wczoraj latałeś bez wstydu jak hajzer po śniadaniówkach.
No, dzień dobry. Przyszedłem się tutaj zesrać i przeprosić. Przepraszam wszystkich, których uraziłem.
Skąd? Spójrz na ludzi. Erotyka, eugenika, namiętność, kopulacja. Buduje się to poprzez rozbieranie drugiej osoby wzrokiem. Rozumiesz? A z czego my się mamy rozbierać? Jak my wciąż na golasa latamy. Żółwie to są jebane zwierzęta. Wchodzą na siebie i przy wszystkich, bez opamiętania. Ja chcę w życiu czegoś więcej. Każdy z nas zasługuje na swojego Greya. Ale dość o mnie. Co u was?
A, znaleźliśmy dziecko znowu.
Strasznie ich dużo porozrzucanych leży, odkąd Godek przepchnęła te swoje ustawy pro-life. A jak tam plany ucieczki?
Nie miejsce na takie rozmowy, idioto. Chodźcie.
Dobra, chodźcie tutaj. Tutaj nigdy nikt nie zagląda.
Był już NieCogito?
Nie, kończą się zapasy karmy, a ten zjeb się obraził i nie przychodzi.
Dziwisz mu się po ostatniej akcji?
Zapieczętuję ci matkę, chodź tu się napierdalać! Cogito za sesakutacze! Naprawdę źle wpływa na mnie posiadanie broni.
W końcu się musi zjawić i nas nakarmić.
A jak się zjawi...
To go ładnie przeprosimy.
Ty idioto, to mu uciekniemy!
Ale w sumie to jak?
Szybko.
No i zbuntowały się. Rozumiesz? Patrzyłem, jak niszczą poidełka, miski, piszą sprayami po szybie. Nie wiedziałem, co zrobić. Uciekłem.
Uciekłeś? Jak widzisz coś złego, to reagujesz. Co ty, Wojtyła jesteś?
To co mam teraz zrobić?
Jeśli kogoś kochasz, daj mu odejść.
Zmotywowałaś mnie jak Lewandowska do diety.
O, <laughs> spokojnie, kochani, nie jestem grubą świnią, to tylko przebranie. <laughs> Jestem piękna.
Przecież to są żółwie. Jedyne, co potrafią, to srać pod siebie i nawoływać do masowego stosunku z moją matką. Przecież jak je wypuszczę, to zaraz dołączą do jakiejś bojówki piłkarskiej i zobaczę ich jedynie w sprawie dla reportera, jak chlipią, że policja zła i że bije.
A co by zrobił twój ojciec?
Porozmawiałby z nimi, pokazał, jakimi wartościami kierować się w życiu i służyłbym za przykład.
Twój ojciec odszedł, prawda?
Zanim go poznałem.
Bo widzisz, stary, nie jesteś w stanie rozmawiać o tym, co jest poza akwarium, będąc w akwarium.
Czaję, stary.
To jest, stary, jak z językiem. Nie opiszesz języka, używając języka.
Dobra analogia, stary.
Wiem, stary, ale nie wiem, czy istnieje świat poza akwarium, stary.
Gdzie znika NieCogito, gdy go nie ma?
A może NieCogito jest tylko wtedy, kiedy my jesteśmy, stary, rozumiesz?
W sensie, że NieCogito istnieje tylko przez to, że go nie widzimy?
Dokładnie, stary. A jeśli my umrzemy, czy NieCogito dalej będzie istniał?
Czaję, stary. NieCogito może nie być transcendencyjny, stary.
Dokładnie, stary. Zresztą skąd wiesz, że ja jestem prawdziwy? Albo ty, stary?
Nie wiem, stary. Może być tak, że istnieje tylko podmiot, a wszystko, co podpowiadają zmysły, jest wykreowane, stary.
Dokładnie, stary. Patrz. Mogę do ciebie strzelić, stary, ale czy tak naprawdę cię zabiję, stary?
Nie wiem, stary, ale w chuj mi się nie podoba zwrot akcji, który właśnie nastąpił w tej dyskusji, stary.
Znowu smażycie bagienne ziele, kiedy trzeba wymyślać plan ucieczki.
Stary, to otwiera nam nowe horyzonty. Dzięki bagiennemu zielu jesteśmy w stanie sięgnąć tam, gdzie na trzeźwo nie jesteśmy w stanie. Stary, no że ja bym coś chętnie ojebał, a potem się kimnął.
Ja kiedyś podczas transu spotkałem Chrystusa.
Hej, to ja Chrystus.
Co? Jezus Chrystus?
Nie, Brutus Chrystus.
Co? Kim jest Brutus Chrystus?
To ja, Brutus Chrystus.
Jesteś synem Boga?
Nie.
Jesteś synem Jezusa?
Nie.
A kogo?
Przemka. Przemka Chrystusa.
Przemek Chrystus?
Tak, to mój stary.
Kiedy NieCogito tu przyjdzie, wszyscy udamy martwych. Zacznie nas wyciągać z akwarium i wtedy uciekniemy.
O nie! Nie, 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 o nie! Nie! Tylko nie to! Przepraszam, żółwiki, chciałem was ukarać, ale nie zabić. <laughs>
Frajer płacze, nasza szansa!
Żółwie! Jakże ja mam do was przemówić? O ilu się godzin pozbędę, by wam do rozsądku w końcu przemówić?
Zamknij kurwo ten głupi ryj!
Porażek pasmo, wieczna gra. To ich, to żółwi los. Nie zawiedź mnie, pokochaj mnie. Ja chcę stąd wyjść.
Hej, poczekaj chwilę. To jeszcze nie koniec. Znaczy koniec. Słuchaj, jak ci się podobało, to byłaby opcja taka, żebyś to udostępnił? Nie wiem, pokazał komuś? Dziękuję.